Europejski ranking płacowy, Polacy prawie na końcu. Pieszy na przejściu ma zawsze pierwszeństwo to mit. Rząd Donalda Tuska rozważa wprowadzenie nowej opłaty turystycznej. Blokada Facebooka, Instagrama i TikToka. Kanada nakazuje zamknięcie TikToka. Najnowsze dane Eurostatu pokazują, jak nisko w europejskich rankingach płacowych znajdują się Polacy. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przeciętny roczny dochód etatowego pracownika w Polsce wyniósł zaledwie osiemnaście tysięcy euro, co uplasowało Polskę niemal na końcu stawki, wyżej jedynie od Bułgarii, Węgier, Grecji i Rumunii. W porównaniu do średniej unijnej wynoszącej około trzydziestu siedmiu i ośmiu dziesiątych tysiąca euro, polskie zarobki są ponad dwa razy niższe, co pokazuje znaczne rozwarstwienie dochodowe między Polską a resztą Europy. W krajach takich jak Luksemburg czy Dania zarobki osiągają imponujące poziomy, odpowiednio ponad osiemdziesiąt jeden tysięcy euro oraz sześćdziesiąt siedem i sześć dziesiątych tysiąca euro rocznie. To jeszcze mocniej podkreśla lukę dochodową. Polska wypada słabo również na tle najbliższych sąsiadów. W Niemczech przeciętna roczna płaca wynosi aż pięćdziesiąt jeden tysięcy euro, natomiast Czesi, Litwini i Słowacy także zarabiają więcej, osiągając dochody rzędu od dziewiętnastu tysięcy do ponad dwudziestu siedmiu tysięcy euro. Te dane pokazują, jak daleko Polska jest od osiągnięcia poziomu zarobków charakterystycznego dla bogatszych państw Unii Europejskiej. Incydent z udziałem pieszego, który został potrącony na przejściu dla pieszych w Otwocku. Mężczyzna, przekonany o swoim prawie do bezwzględnego pierwszeństwa, wbiegł na pasy tuż przed ruszający pojazd, co doprowadziło do kolizji. Po przybyciu na miejsce zdarzenia policja wyjaśniła pieszemu, że obowiązek zachowania ostrożności dotyczy również pieszych i nałożyła na niego mandat za spowodowanie kolizji. Niepokojąca jest rosnąca liczba podobnych incydentów. To może świadczyć o tym, że niektórzy piesi błędnie interpretują przepisy dotyczące przechodzenia przez jezdnię. Pomimo rozpowszechnionej opinii, że pieszy na przejściu ma zawsze pierwszeństwo, przepisy wymagają od pieszych zachowania szczególnej ostrożności. Prawo o ruchu drogowym precyzuje to jako obowiązek dostosowania uwagi i zachowania do zmieniających się warunków drogowych, umożliwiając szybką reakcję w razie zagrożenia. Niestety opinia, że pieszy zawsze ma pierwszeństwo i ciągłe powtarzanie tego doprowadziło do sytuacji, w której dużo osób w ogóle nie zwraca uwagi, czy jedzie jakiś samochód. Sam jestem kierowcą i niestety jest to nagminne, że ktoś wbiega na przejście czy patrzy tylko w telefon i w ogóle się nie rozgląda. Pamiętajcie, samochód nie zatrzyma się natychmiast, ale pieszy może.
Rząd Donalda Tuska rozważa wprowadzenie nowej opłaty turystycznej. Jak wyjaśnił minister sportu i turystyki Sławomir Nitras, celem tego podatku jest wspieranie turystyki krajowej i promowanie Polski na arenie międzynarodowej, wpieprzając nam kolejne opłaty. Nowa opłata miałaby być naliczana według systemu złotówka od gwiazdki. W zależności od standardu obiektu za każdą gwiazdkę przyznaną hotelom i innym obiektom noclegowym naliczana byłaby dodatkowa opłata. Opłata ta ma wejść w życie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, a rząd liczy na wpływy rzędu od pięciuset do sześciuset milionów złotych rocznie, które miałyby zostać rozdzielone pomiędzy samorządy, Polską Organizację Turystyczną oraz inne instytucje państwowe. Pomysł opodatkowania dotyczy nie tylko turystów wypoczywających w kraju, ale także klientów biur podróży wyjeżdżających za granicę. Ten dodatkowy podatek dla podróżnych wywołał szczególne obawy, a prezes Polskiej Izby Turystyki Paweł Niewiadomski zauważył, że Polska mogłaby stać się jedynym krajem na świecie, który nałożyłby taki podatek na wycieczki zagraniczne. Facebook, Instagram i TikTok mogą zostać zablokowane dla osób poniżej szesnastego roku życia w Australii. Rząd tego kraju planuje wprowadzenie nowych przepisów, które mogą zapoczątkować globalną debatę na temat bezpieczeństwa dzieci w internecie. Premier Anthony Albanese zapowiedział, że wkrótce przedstawi projekt ustawy, która wprowadzi zakaz korzystania z platform społecznościowych dla młodzieży poniżej szesnastego roku życia. Jest to reakcja na rosnące obawy związane z nadmiernym i niekontrolowanym użytkowaniem tych serwisów przez młodych ludzi. W przypadku uchwalenia ustawy Australia stanie się pierwszym krajem na świecie z tak rygorystycznymi regulacjami w tej dziedzinie. Australijski rząd pracuje nad systemem weryfikacji wieku opartym na nowoczesnych technologiach, takich jak biometryka i identyfikacja cyfrowa. Jego zadaniem będzie uniemożliwienie młodzieży obchodzenie ograniczeń i uzyskiwanie dostępu do serwisów społecznościowych. Meta, właściciel Facebooka i Instagrama, wyraziła chęć współpracy przy wdrażaniu tych przepisów. Problemem pozostaje jednak konieczność szybkiego dostosowania wszystkich platform do nowych wymogów w zaledwie rok. Australia nie jest jedynym krajem, w którym rosną naciski na platformy społecznościowe. W Stanach Zjednoczonych czterdzieści jeden stanów oskarżyło Meta o celowe tworzenie mechanizmów, które uzależniają młodzież od korzystania z serwisów. Podobne oskarżenia padają w kierunku TikToka, oskarżonego o szkodliwy wpływ na zdrowie psychiczne nastolatków.
Choć platformy wdrażają pewne zmiany, australijskie władze uznają je za niewystarczające. Pojawiają się jednak wątpliwości dotyczące skuteczności planowanego systemu weryfikacji wieku, który według niektórych specjalistów może być stosunkowo łatwy do obejścia. Zamiast wprowadzać całkowity zakaz, eksperci proponują bardziej elastyczne rozwiązania, takie jak zaawansowane narzędzia kontroli rodzicielskiej, pozwalające na filtrowanie treści i ograniczenie funkcjonalności. Takie podejście mogłoby skuteczniej chronić młodych użytkowników, jednocześnie unikając potencjalnych negatywnych konsekwencji całkowitego odcięcia ich od mediów społecznościowych. Zostając w temacie mediów społecznościowych, kolejne kłopoty ma TikTok, ponieważ Kanada zdecydowała o zamknięciu jego oddziału, powołując się na obawy związane z bezpieczeństwem narodowym i działalnością chińskiej spółki macierzystej ByteDance. Minister innowacji François-Philippe Champagne wyjaśnił, że decyzja została podjęta na podstawie informacji i dowodów zgromadzonych podczas przeglądu oraz rekomendacji kanadyjskich służb bezpieczeństwa i wywiadu. Rząd uznał, że działalność TikToka w Kanadzie stanowi potencjalne zagrożenie związane z zagranicznymi inwestycjami, choć szczegóły tej oceny nie zostały ujawnione ze względu na obowiązujące przepisy. TikTok zapowiedział odwołanie się od tej decyzji w sądzie. W oświadczeniu rzecznik firmy podkreślił, że zamknięcie kanadyjskich biur doprowadzi do likwidacji setek miejsc pracy i nie leży to w interesie ani Kanady, ani lokalnej społeczności. Rząd zapewnił jednak, że nie ogranicza Kanadyjczykom dostępu do aplikacji, mimo że już wcześniej zakazał jej używania na urządzeniach rządowych, wskazując na ryzyko związane z ochroną danych osobowych i bezpieczeństwem narodowym. Decyzja Kanady wpisuje się w szerszy kontekst międzynarodowych działań przeciwko TikTokowi. W Stanach Zjednoczonych prezydent Joe Biden podpisał w kwietniu ustawę, która nakłada na ByteDance termin do stycznia przyszłego roku na sprzedaż TikToka. W przeciwnym razie aplikacja może zostać zakazana. Administracja U S A również uzasadnia swoje działania troską o bezpieczeństwo narodowe i ograniczenie wpływów chińskich na dane użytkowników. Kanada i inne kraje coraz częściej podnoszą kwestie zagrożeń związanych z aplikacjami kontrolowanymi przez podmioty z Chin, wskazując na możliwość wykorzystania ich do nieautoryzowanego gromadzenia danych lub działań szpiegowskich. W tym kontekście decyzja Ottawy, choć stanowcza, może zapoczątkować dalsze ograniczenia wobec działalności TikToka w innych państwach zachodnich. A przypomnijmy, że Unia Europejska już od jakiegoś czasu też przygląda się działaniom TikToka. I to już wszystko w dzisiejszym filmie. Dziękuję za oglądanie, subskrypcje i komentarze. No i do zobaczenia w kolejnym filmie.